W minionym tygodniu rozważaliśmy historię o tym, jak Jezus, widząc w świątyni nadużycia, wpadł w gniew. Skręcił bicz ze sznurów, wypędził wszystkich handlujących wraz z ich zwierzętami i gołębiami. Bankierom powywracał stoły i rozsypał pieniądze. Na to, co Jezus uczynił w świątyni, zareagowali jego uczniowie, ale także żydowscy przywódcy. Czytamy o tym w Ewangelii według świętego Jana w rozdziale drugim, od siedemnastego do dwudziestego drugiego wersetu. Wtedy uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: Żarliwość o dom twój pożera mnie. Wtedy odezwali się Żydzi, mówiąc do niego: Jaki znak pokażesz nam na dowód, że ci wolno to czynić? A Jezus tak im odpowiedział: Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni ją odbuduję. Na to rzekli Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty w trzy dni chcesz ją odbudować? Ale on mówił o świątyni ciała swego. Gdy więc został wzbudzony z martwych, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to mówił, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Uczniowie Jezusa, widząc, jak jest rozgniewany z powodu nadużyć w świątyni, przypomnieli sobie tekst z Psalmu sześćdziesiątego dziewiątego, z dziesiątego wersetu. A jeśli uznamy, że zapisy Mateusza, Marka, Łukasza i Jana są opisem tego samego wydarzenia, to od Marka dowiemy się, że owi Żydzi to arcykapłani i uczeni w piśmie. Marek pisze dalej, że oni szukali sposobu, jak zabić Jezusa, bo się go bali. Szukali sposobu po tym, co Jezus uczynił w świątyni. Ciekawostką może być to, że arcykapłani wywodzili się z saduceuszy, z kapłanów, a większość uczonych w piśmie wywodziła się z faryzeuszy. Te dwie grupy Żydów różniły się i rywalizowały między sobą. I może to dziwić, że te dwie tak różniące się grupy postanowiły razem wystąpić przeciwko Jezusowi. Ale to pokazuje, jak silna była ich nienawiść do Jezusa. Oczywiście arcykapłani uczeni w piśmie byli świadomi skali nepotyzmu i korupcji w otoczeniu świątyni. Ale zamiast pochwalić Jezusa za jego reakcję, ostro go zaatakowali, domagając się od niego dowodu, znaku, który uprawniałby go w ich oczach do takiego działania, jakie miało miejsce w świątyni.
W Nowym Testamencie na nasze polskie słowo cud znajdziemy przynajmniej trzy greckie słowa o różnym odcieniu znaczeniowym. Pierwsze słowo oznacza jakieś zdumiewające wydarzenie, które jednak nie niesie w sobie żadnego moralnego skojarzenia czy przesłania. Ot, jesteśmy po prostu tym zdziwieni. Drugie słowo oznacza olbrzymią i wzrastającą siłę. A trzecie słowo występuje w dzisiejszym tekście i oznacza znak, dzięki któremu można rozpoznać działanie Boga lub osobę, która w Jego imieniu działa. I takiego cudownego znaku właśnie domagają się od Jezusa arcykapłani i uczeni w piśmie. Od Mateusza dowiemy się, że Jezus poza zapowiedzią swojego zmartwychwstania, że to będzie jego znakiem, dał przywódcom żydowskim rzeczywiście taki znak na miejscu. Bo czytamy, że do Jezusa przystąpili wtedy chorzy, niewidomi, a On ich uzdrowił. Warto wiedzieć, że Żydzi wierzyli, że tylko Bóg może uzdrawiać. Więc jeśli ktoś uzdrawia, to jest to znak, że ktoś taki jest posłany przez Boga. Gdybyśmy czytali dalej Ewangelię według świętego Jana, to w trzecim rozdziale mamy Nikodema, który przychodzi i mówi: wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt by takich cudów nie mógł czynić, jeśli Bóg nie byłby z nim. Nikodem to wysoki dostojnik żydowski. Ale skoro mówimy o cudach, zastanówmy się, czym są cuda Boże. Zwykle myślimy o cudach Bożych jako o znakach Bożej mocy i słusznie. Ale cuda Boże są także dowodem tego, że Bogu nie są obojętne ludzkie cierpienia, ludzkie potrzeby. Bóg nie czyni cudów po to, by wzbudzić w nas zachwyt, czy też nas przerazić. Bóg czyni cuda po to, by okazać nam swoją miłość. Boże cuda są po prostu znakami Bożej miłości. Kiedy byśmy czytali werset dziewiętnasty o tym, jak Jezus zapowiada, że odbuduje świątynię w ciągu trzech dni, to można odnieść wrażenie, że te słowa Jezus kieruje bardziej do uczniów niż do przesłuchujących go liderów. Ci liderzy w pierwszej chwili traktują te słowa dosłownie, myślą po prostu o świątyni jako budynku. Ale apostoł Jan wyjaśnia nam, że Jezus mówił o świątyni swojego ciała, że mówił o swoim zmartwychwstaniu. Ale nie tylko uczniowie Jezusa zapamiętali te słowa. Zapamiętali je dobrze żydowscy przywódcy. Zapamiętali to, co Jezus uczynił tam na dziedzińcu świątynnym i próbowali je wykorzystać przeciw Jezusowi, a następnie także przeciwko uczniom Jezusa.
Z historii wiemy, że Rzym ograniczył kompetencje prawne Żydów. Na przykład nie mogli oni samodzielnie wykonywać wyroków śmierci. Jednym z wyjątków od tej zasady było zbezczeszczenie świątyni. Dlatego też na procesie Jezusa przywódcy żydowscy oskarżają go między innymi o zbezczeszczenie świątyni. Pozwólcie przeczytać fragment z Ewangelii według świętego Mateusza z rozdziału dwudziestego szóstego od sześćdziesiątego do sześćdziesiątego pierwszego wersetu. Lecz arcykapłani i cała Rada Najwyższa szukali fałszywego świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go skazać na śmierć. I nie znaleźli nic przeciwko Jezusowi, chociaż przychodziło wielu fałszywych świadków. Na koniec zaś przyszli dwaj i zeznali. On powiedział: mogę zburzyć świątynię Bożą i w ciągu trzech dni ją odbudować. Na podstawie tego oskarżenia przywódcom żydowskim udało się ukamienować Szczepana. W Dziejach Apostolskich w szóstym rozdziale od trzynastego do czternastego wersetu czytamy. Podstawili też fałszywych świadków, którzy mówili: ten człowiek nie przestaje mówić bluźnierstw przeciwko temu miejscu świętemu, czyli świątyni, i zakonowi. Słyszeliśmy go bowiem, jak mówił, że ów Jezus Nazareński zburzy to miejsce, czyli świątynię, i zmieni zwyczaje, jakie Mojżesz nam nakazał. Na podstawie tego oskarżenia przywódcy żydowscy próbowali także zabić apostoła Pawła. W Dziejach Apostolskich, w dwudziestym pierwszym rozdziale od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego wersetu czytamy, jak niektórzy z oskarżycieli zaczęli krzyczeć: Mężowie izraelscy, pomóżcie! Oto jest człowiek, który wszędzie wszystkich naucza przeciwko ludowi i zakonowi i temu miejscu. Nadto jeszcze i Greków wprowadził do świątyni i zbezcześcił to święte miejsce. Przedtem widzieli go w mieście z Trofimem z Efezu i sądzili, że Paweł wprowadził go do świątyni. Jaka była reakcja? Wzburzyło się całe miasto i zbiegł się lud. Porwali Pawła i wywlekli go poza świątynię. Natychmiast też zamknięto bramy. A gdy szykowali się, aby go zabić, doszła do dowódcy kohorty wieść, że jest wzburzona cała Jerozolima. Jak wiemy, dowódca kohorty uratował Pawła. Przywódcy żydowscy pamiętali dobrze słowa Jezusa o świątyni, o jego zapowiedzi zmartwychwstania. Kiedy Jezus był ukrzyżowany, podchodzili i mówili: Ty, który rozwalasz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz, ratuj samego siebie. Czytamy o tym w Ewangelii według świętego Mateusza w dwudziestym siódmym rozdziale, czterdziestym wersecie.
A kiedy Jezus już umarł, został złożony w grobie, przywódcy przyszli do Piłata, prosząc go, aby ten zapieczętował grób i postawił straż swoją przed grobem. Ponieważ, jak powiedzieli, ten zwodziciel zapowiadał, że po trzech dniach zmartwychwstanie. A więc postaw straż, żeby ci uczniowie jego nie wykradli go. No dobrze, trochę poszerzyliśmy nasze rozumienie historii, ale jak ta historia ma się do nas? Pozwólcie na pięć wniosków. Pierwszym wnioskiem jest to, że chcąc naśladować Jezusa, będziemy musieli występować przeciwko złu. A zważywszy na fakt, że żyjemy w niedoskonałym świecie, z tym złem spotkamy się w różnych miejscach, w różnych okolicznościach. Drugim wnioskiem jest to, że opowiadając się po stronie prawdy, a więc przeciwko kłamstwu, przeciwko złu, naruszymy czyjeś interesy. Wzbudzimy czyjąś wrogość do nas. Zauważmy, że przywódcy żydowscy za to, co Jezus zrobił w świątyni, postanowili go zabić. Trzecim wnioskiem jest to, że Jezus swoim nauczaniem, śmiercią na krzyżu, swoim zmartwychwstaniem potwierdził, że to On jest tym zapowiedzianym przez Boga Mesjaszem, a dokonywane przez Niego cuda są znakami Bożej miłości. Czwartym wnioskiem jest to, że Jezus, widząc zło nie tylko w świątyni jerozolimskiej, ale i tej, którą jest każdy z nas, ma prawo powywracać nasze życie niczym wekslarskie stoły. Jezus ma prawo wypędzić ze świątyni naszego życia wszystko to, co ją profanuje. On ma prawo ocenić, co w naszym życiu jest dobre, a co złe. A jego ocena, w przeciwieństwie do naszych zmiennych ocen, jest nieomylna, jest nadrzędna, jest wiążąca. Ja powiem coś więcej. Jezus ma prawo robić swój porządek wszędzie, gdzie chce. Chwilę przed swoim wniebowstąpieniem wypowiedział słowa, które zapisał Mateusz w dwudziestym ósmym rozdziale, osiemnastym wersecie. Dana jest mi wszelka władza na niebie i na ziemi. Wszelka władza na niebie i na ziemi, czyli wszędzie. Piątym wnioskiem jest to, że to, co Jezus uczynił w świątyni, zaniepokoiło tam obecnych ludzi. I to, co czasem Jezus czyni w naszym życiu, nas może też niepokoić. Możemy wtedy wobec Jezusa przyjąć jedną z dwóch postaw. Pierwszą będzie sprzeciw wobec Jezusa, który nie tylko nas kocha, nie tylko nam wybacza, ale i wymaga. A taki sprzeciw będzie prowadzić do poszukiwań pretekstów, by pozbyć się Jezusa z naszego życia, by pozbyć się także uczniów Jezusa z naszego życia.
Drugą postawą będzie zwrócenie uwagi na życie, na śmierć, na zmartwychwstanie Jezusa, na Jego słowo po to, by odkryć, że to On sam dla nas jest znakiem Bożej miłości. Tak jak czytamy w Ewangelii według świętego Jana w trzecim rozdziale, szesnastym wersecie. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Jezus jest darem miłości dla ciebie i dla mnie. Moi drodzy, przez wieki różni ludzie próbowali w świątyni jerozolimskiej zaprowadzać swoje dobre zmiany. Ale zawsze, mimo dobrych chęci, pięknie brzmiących deklaracji, kończyło się to profanacją świątyni i rozlewem krwi, jak choćby w przypadku działań Epifanesa czwartego. Nawet wybrani do służby w świątyni Izraelici, według słów Jezusa, zamienili to miejsce modlitwy w jaskinię zbójców. Wiele tysięcy lat temu Bóg objawił Mojżeszowi nie tylko to, jak fizycznie ma wyglądać jego świątynia, ale jak w tej świątyni Bóg ma być czczony. I świątynia się zmieniała, jej wygląd się zmieniał. A Bóg przede wszystkim chciał, żeby On był tam uwielbiony, wywyższony. Dzisiaj poprzez Biblię i Ducha Świętego Bóg objawia każdemu wierzącemu człowiekowi swój plan, jak ma wyglądać życie chrześcijanina i jak w tym życiu ma być Bóg uwielbiony. Bo ciało nasze, bo życie nasze jest świątynią Ducha Świętego. Niech więc nasze ciała i nasze życie będzie czasoprzestrzenią oddawania Bogu należnej chwały. Pozwólcie, że zakończę słowami z piątej Księgi Mojżeszowej, szóstego rozdziału, siódmego wersetu. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca, z całej swojej duszy, ze wszystkich swoich sił. Amen. Pozdrawiam Was, pastor Fryderyk.